Witaju, dobrych dzień! Z wami Kasia. Dzisiaj chcę was zaprosić na mój ulubiony sałat z tuńcem. Robi się jego dużo dużo szybko i jest dużo dużo smaczny. Jak spodoba się, co wam to wideo, ja jak zawsze proszę w podobajku, komentarz, podpiszycie się na mnie. A zaraz, łaskawo proszę, na kuchnię. Як бачите, це все продукти. Небагато продуктів нам потрібно, щоб зробити цей салатик. Я тут маю також масло 82%. Але вона зараз йде в морозилку. Я маю тут прямокутну містечку. Дуже люблю робити цей салат в примокутний. Хто хоче, може зробити в вкругленький. Але я завжди роблю в примокутний. То що? Poczynajmo. Na początku oddzielają białko od żółtką. Cebulę reżemo na malńkie kubiki dużo maleńkie kubiki cebula w tym sałacie maje buty jak przyprawa, jej maje nie buty czoty O tak, baczycie, Takie drobniusie, drobniusie. Mam nadzieję, że można to zobaczyć. Ok. Zaraz nasz korniszony. To, że reżimo jego go w malusienki, kubiki. Takie drobniusniki, jak na Oliwia. <gry> syr będziemy ścierali na drobnej tarki. E, weźmijcie sobie twardy ser, więc sam lepszy do tego podchodzi. Ja tu tarkuję sobie ser i chcę Was zapytać, czy Wam udało się choć jedno moje do przygotować? Czy jeszcze nie? Napiszcie mi dużo proszę w komentarzach Mnie dużo ciekawo Syr nam fajnie potarkował się Będziemy zaczynać robić sałatkę Na początku ja sobie robię siateczkę z majonezu o tak troszkę i zrazu na kropnej tarce ścierają białok. Sterty białok lechęko rozprzelają, ale nie ugniatają, nie ugniatają jego prosto tak lechę rozkładają, żeby było. Усе рівно. І зараз на білка викладаю жовтий сир. Легенько тоже розпреділяю. Зараз я ту маю 1,5 банки тунця в кусочках. Я його так трошечку роздrabняю. Я люблю тунець в кусках до салату. Так його роздробнюю. Окей. Все добре. i wykładajmy go na syr. Tak lechoniczko sobie wykładajmy. tak. I zaraz robimy sieteczku z majonezu. lekko rozciągamy nasz majonez. Zaraz będziemy ścierali nasze masło na drobnej na tarce. Ścierajmo. Te masło sobie padaje tak jak pierwszy śnieżok, nasze styrte masło. To że troszeczkę rozprzelajmy. I zaraz na masło cepiemy naszą cebulę i nasz ogórek rozprdzielamy Zaraz dajemy czarny perec. I majonez. Lechońko rozprzedzielajemy. I na sam koniec ścierajemy nasze żółtka. Żółtok. Rozprzęglałem nasz żółtok. Okej. Okay. Супер. Зараз робимо так. Раз, два, три. Щоб нам гарненько все получилося. Прикриваємо і вкладаємо до холодильника на, на ніч, на одну ніч. Але отак бачите, бачите, отак файно буде видно все наше шари. Nasz salat już gotowy. Tak wygląda. U mnie przestał noc w chłodzielniku. reże się go lekko. A zaraz chcę wam powiedzieć: Dużo wam dziękuję za przegląd i do zobaczenia następnego razu. Pa!